Jezus przyszedł do swojego rodzinnego miasta, a towarzyszyli mu jego uczniowie. Gdy nadszedł szabat, zaczął nauczać w synagodze. A wielu przysłuchując się pytało ze zdziwieniem, skąd on to ma i co za mądrość, która jest mu dana. I takie cuda dzieją się przez jego ręce. Czy nie jest to cieśla, syn Maryi, a brat Jakuba, Józefa, Judy i Szymona? Czyż nie żyją u nas także jego siostry? I powątpiewali o nim. A Jezus mówił im, tylko w swojej ojczyźnie, wśród swoich krewnych i w swoim domu może być prorok tak lekceważony. I nie mógł tam zdziałać żadnego cudu, jedynie na kilku chorych położył ręce i uzdrowił ich. Dziwił się też ich niedowiarstwu. Potem obchodził okoliczne wsie i nauczał. Oto słowo Pańskie. Na chwilę usiądźmy. Z tyłu też słyszycie? Tak? Ta Ewangelia dzisiejsza z jednej strony jest zadziwiająca, bo możemy sobie zadać pytanie, jak to możliwe, że ktoś zna Jezusa od małego, zna Jego historię od małego, a potem nie przyjmuje Jego mocy, Jego łaski, a co więcej, przez to, że zna Go od małego, jest zamknięty na to, żeby później przyjmować naukę, przyjmować uzdrowienie, uwolnienie i z tego korzystać. To się wydaje z jednej strony niemożliwe. Po to od małego chcemy być przy Jezusie, żeby później, gdy jesteśmy już dojrzali, też przy Nim być. A tu się okazuje w Ewangelii, że są tacy, którzy od małego patrzą na Maryję, na Józefa, na Jezusa, a później, gdy przychodzi moment dojrzałości, to od Niego odchodzą. Albo nie przyjmują tej nauki, bo mówią, przecież my Go znamy od małego i to wszystko było, widzieli jak robi w pieluchy, jak gra w piłkę, widzieli jak klaszcze, jak się bawi i to wszystko powoduje, że później w momencie dojrzałości mają z tym problem. Ale gdybyśmy to, nawet nie, że gdybyśmy, ale spróbujmy to przenieść na nasze życie, na nasze doświadczenie Boga i też się tak dzieje, że u osób, które od małego są w rodzinie wierzącej, od małego widzą uczestniczenie w Eucharystii, są prowadzone do Kościoła i przychodzi taki moment, że No, że Jezus się pojawia, staje przed nimi, a oni powątpiewają. Już o tym mówiliśmy kilka dni temu, ale moment, który jest trudny i sam Jezus się temu dziwi, jak to możliwe, że tyle był z nimi, tak długo byli razem, a tu się okazuje, że nie przyjmują tego słowa i Jezus niewiele może zdziałać. To, co patrzę w tej Ewangelii, jest takim sekretem trochę, to, że to są te słowa, które wypowiadają, a mianowicie, czy nie jest to syn cieśli? Czy nie jest to ten, który z nami się bawił? Czy to nie jest ten, którego widzieliśmy, słyszeliśmy, malutkiego, rozrabiającego, chodzącego między nami? Ci mieszkańcy Nazaretu cały czas żyją pewną treścią, którą spotykali u Jezusa, jak byli mali. I trudno jest im się przestawić na inny rodzaj treści. I problem, który mamy, to jest taki, że osoby, które dorastają, wzrastają, potem są nastolatkami, dwudziestolatkami i dalej, cały czas są na poziomie dzieci. I patrzą na Boga przez perspektywę dziecka. Że to klaskanie, które kiedyś było, ja go dzisiaj tak nie odczytuję i to jest dziecinne. Że to flagowanie, to śpiewanie, to jest dziecinne. I trudno jest się z tym przeciwstawić temu, co było kiedyś i zacząć żyć tym w sposób dorosły. Bo cały czas jest to skojarzenie, przecież to jest infantylne, to jest dziecinne. I ci w Nazarecie o tym cały czas mówią. Przecież my go widzieliśmy. On mówi do nich, do dorosłych, a w ich głowie jest cały czas, ale my go widzieliśmy, jak się bawił w piasku, jak robił babki, jak biegał i dokuczał. My to wszystko widzieliśmy i nie możemy teraz sobie z tym poradzić. A Jezus się temu dziwi i niewiele może zdziałać między nimi. To, do czego nas ta Ewangelia zaprasza, to żebyśmy przyjmowali, brali treść Biblii, treść Boga, to jak On do nas przychodzi, żebyśmy poddali się temu, że to się zmienia, chociaż może mieć te same formy, ale się zmienia, bo potrzebujemy w różnym momencie różnego dotknięcia Pana Boga. Potem w życiu dorosłym to też się zmienia. Inaczej przyjmujemy Słowo Boże, jak mamy 25 lat i jedno dziecko, a inaczej jak trójkę dzieci mamy 40 lat, czy piątkę dzieci. To jest zupełnie inne spotkanie z Bogiem, bo jest zupełnie inne wytrącanie z równowagi.
I trzeba inaczej o tym z Panem Bogiem rozmawiać, bo możemy pozostać na poziomie, kiedyś, Boże, to było fajnie. Jak byłem singlem, jak byłem z jednym dzieckiem, to było to jakoś tak ułożone, był czas na modlitwę, a teraz na nic nie ma czasu. A Bóg do nas dalej mówi, tylko w inny sposób. I to jest to ciągłe poddawanie się, że życie duchowe się zmienia. Jeżeli za tym nie pójdziemy, to będziemy żyli historią albo, nie daj Boże, tym byciem dzieckiem, ale w sposób infantylny. I to nas może blokować na Pana Jezusa. Może blokować nastolatków, może blokować dorosłych. Różny pokarm otrzymujemy i zasadniczo ten pokarm zmienia się przez to, że chcemy z Bogiem być więcej w ciszy. I ta cisza jest karmiąca, że ja mówię do Niego swoimi słowami, że jestem z Nim w sercu. Przychodzi taki moment w życiu, że spotkanie z Bogiem zaczyna być Golgotą. Przychodzi taki moment, że spotkanie z Bogiem, a wcześniej nie było. Przychodzi taki moment, że spotkanie jest przemieniające jak na górze Tabor, a wcześniej tak nie było, że doświadczamy jakiegoś olśnienia, a wcześniej tego nie mieliśmy, nie rozumiemy tego, co się dzieje. To są różne etapy życia duchowego, na które potrzebujemy być otwarci, bo tak jak dojrzewamy w życiu, tak też dojrzewamy przed Bogiem. Bóg inaczej mówi do rodzica, którego dzieci właśnie opuszczają dom, a inaczej jak ma dzieci dorastające w okresie buntu, a jeszcze inaczej jak ma dzieciaczki, które co chwilę emocjonalnie inaczej funkcjonują. To jest zupełnie inny rodzaj spotkania z Bogiem i do tego nas Jezus zaprasza, żebyśmy się na to otwierali. Do młodych ta Ewangelia jest, żebyście nie żyli tym, co było kiedyś, tym spotkaniem dziecinnym, ale żebyście nawet w tych samych formach szukali spotkania z Bogiem dojrzałego. I jak się z tym nie zmierzymy, to będziemy odchodzić. Tak jak ci dzisiaj w Ewangelii widzą Jezusa, rozmawiają z Nim, On stoi przed nimi i nic nie może zrobić z powodu ich niewiary. To może być nasze doświadczenie. Możemy Go tak znać od małego, że On stoi między nami i nic nie może zrobić z powodu naszej niewiary. Także nie trzymajmy się kurczowo tego, co było, tylko poddając się dojrzewaniu w wierze przez całe życie, otwierajmy się na nowe i mamy różne etapy. Etap małego Jezusa, etap, kiedy Jezus zaczyna działalność, powołuje, etap Golgoty, zmartwychwstania. To wszystko jest naszą drogą. Tak to wygląda przy Panu Bogu.
To takie podsumowanie może trochę, żebyśmy się mniej dziwili różnym sytuacjom. Jak to możliwe? No tak to możliwe, wszystko jest możliwe, skoro się dzieje. A jednocześnie otwierali się ciągle na nowe. Ciągle na nowe, bo Bóg przemawia do nas tu i teraz, a nasza rzeczywistość jest tu i teraz. Jesteśmy teraz, zaraz będziemy po Rajgrodzie, a byliśmy przed Rajgrodem. Mamy to doświadczenie tutaj, za chwilę będzie trochę inne. I cały czas Bóg do nas mówi, wzmacnia nas, posyła swojego ducha, abyśmy w Bogu rośli i w Bogu byli mocni. Amen.